Cześć wszystkim, z tej strony Krystalowa, bardzo Was przepraszam za, za taką długą przerwę, a niestety nie miałam czasu nagrywać i za bardzo nie miałam pomysłu na to, bo nie chcę się za bardzo zmuszać. Dzisiaj odcinek taki bardziej M S P-owy, nie wiem. <laughs> I jak w tle macie robienie looka na moim głównym koncie, więc zaczynajmy. Grę w Movie Star Planet zaczęłam w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku, coś koło tego, nie pamiętam do-, dokładnie. Nie na moim głównym koncie obecnym, tylko na mm, tykach, bo nie wiedziałam, jak się zalogować na M S P, takim byłam bobem. <laughs> W dwa tysiące osiemnastym roku zaczęłam grać w Blockstar Planet, no i M S P mi tak, tak pięć lat mi towarzyszy ze mną, ale wiem, że wiele odeszło, przez to, co się teraz wyprawia na nim, tygodnie unikatów, sople były na tygodniu, banowanie za bazarki, to chyba już było rok temu, to troszkę przeszło, M S Bunny Planet bardziej zamknięte, no, ale zacznijmy od początku, no bo troszeczkę teraz przejechałam. Moje pierwsze starcie z M S P nie pamiętam, czy to się za-, zaczęło na moim starym komputerze, czy na mo-, czy na korzy-, na komputerze mojej koleżanki, bo razem z koleżanką postanowiliśmy, że, że w to zagramy, no i tak się stało. Mm. Kurczę, wybaczcie, ale takie rzeczy niestety czasem niestety nie mam w pamięci, ale wyglądało to tak, że moja movie z takich starszych rzeczy miała takie obcasy, takie kręcone włosy, chyba spodnie krótkie oraz bluzka taka z tym orłem, cała bielutka. No tak wyglądała moja movie star wtedy. Czyli nie za bardzo ciekawie wiem. <laughs> Obecnie kreator się zmienił, no i jest lepszy. Muszę to przyznać, że jest o wiele lepszy niż starszy kreator, bo stary to po prostu była istna masakra. Obecnie M S P jest tylko na komputery jako aplikacja i dla mnie to jest troszeczkę chore, przepraszam, ale nie każdy komputer może znieść M S P pod kwestią, wiecie, taką, że, hmm, że stwierdzi, że, ma, że M S P będzie miał jakiś błąd lub tego typu rzeczy, bo tak też tak miałam. Obecnie jestem na nowym komputerze, więc no wiecie. Mam lep-, wszystko mi lepiej działa, nie, nie laguje mi się tak bardzo jak mój stary komputer i będą Simsy, tak, mam Simsy, gram, ale muszę jeszcze bardziej opanować, bo jestem po prostu zwykłym bobem. <laughs> No więc no, miałam dosyć długą przerwę na M S P, około roku lub kilka, pół roku, ale była trochę dłuższa. No nie było mi na eventach takich jak Zima dwa tysiące dziewiętnaście oraz Halloween dwa tysiące dziewiętnaście, nie byłam na tych eventach.
Moim pierwszym V I P-em na M S P był V I P z gazetki na tydzień na koncie Pixie Lala, wiem, bardzo dziwne konto, które było też moim głównym kontem. Tak miałam dużo lat, ale zostało mi zhakowane, bo byłam bobem. <laughs> Mój kolejny V I P był na tym obecnym koncie, na którym obecnie gram, czyli na Krystal, a to jest Krystal, pamiętajcie o tym, to jest Krystal, tylko że napisałam, a pamiętajcie, że to jest Krystal. <laughs> um, to, tutaj też był V I P z gazetki na tydzień. Ogólnie miałam, to, miałam poprzednie konto Super Dziewczyna sześć siedem pięć, które ja bardzo lubiłam. Miałam na nim trzydziesty trzeci level na B S P, więc chyba wysoki. Do topki bym się chyba nie zaliczyła, ale nie wiem. Obecnie na V I P-ie, obecnie kupiłam obecnie dwa V I P-y, ale planuję jeszcze kupić sobie pakiet Diamond lub pakiet srebrny. Obecnie moje V I P-y na M S P to jeden V I P na tydzień Star i jeszcze jeden V I P Star na tydzień, więc dosyć mało V I P-ów, ale planuję jeszcze więcej kupić, pomimo że ten pakiet jest okropny, ale muszę mieć diamenty, muszę mieć Star Coinsy, bo jestem trochę biedna. No takie rzeczy czasami można być biedniejszym youtuberem, bogatszym i tak dalej. Hmm, co tutaj można się jeszcze porozgadać? Hmm. Na pewno zauważyłam, że nie muszę takiej szkoły. Starsi gracze na pewno pamiętają to, że kiedyś była taka szkoła i trzeba było dać swoją szkołę, trzeba było podać. Tak, tak kiedyś ogólnie było. No i nie wiem, czy pamiętacie taką grę Casting i ona też została usunięta, nie wiem dlaczego. No tak trochę lipa z tym, bo są zadania z castingiem i nie ma, i nie ma go teraz, więc taki X D. No więc w tym miejscu pięknego looka, oczywiście jestem piękną kobietą. No i taki żarcik, hehehe. Postaram się, żeby nie było takie długie przerwy. Oczywiście S S O też wróci na kanał, ale wiecie, to będzie jeden z główniejszych. A ja chyba powolutku się będę z wami kończyła. Dajcie suba i dajcie lajka, bo próbujemy zrobić dziesięć, dziesięć subskrypcji, więc ja się z wami powolutku będę żegnać znowu. <laughs> X D. Jestem strasznie rozgadana, wiem o tym. Moje looki możecie kupować bez pytania, jak tak jak u Chloe. Kocham was, papa. Pa.